Historia festiwalu zaczęła się w 2016 roku, kiedy to grupa pasjonatów latania bezzałogowymi statkami powietrznymi związana z Dolnośląską Szkołą Wyższą we Wrocławiu, obecnie Uniwersytetem Dolnośląskim DSW, postanowiła stworzyć międzynarodowy konkurs filmowy i fotograficzny Drone Film Festival.
Drone Film Festival powstał przede wszystkim, można powiedzieć, z przypadku, to raz. Dwa, dzięki temu, że poznałem odpowiednich ludzi z pasją, a trzy, z potrzeby. Z potrzeby takiej, że nagród w Polsce, na świecie, w Europie, jeżeli chodzi o operatorów, no jest bardzo dużo różnych, a nigdy nie było w Polsce, gdzieś tam już w Europie się pojawiały, ale nie było w Polsce nagrody dla operatorów drona.
Nasza uczelnia od początku pokazywała studentom nowe technologie i byliśmy jedną z pierwszych uczelni w Polsce, która wprowadziła do programu studiów regularne zajęcia z filmowania z powietrza. Więc tym bardziej się cieszymy, że taki pierwszy festiwal dronów może być organizowany w naszej siedzibie.
Wszystkie filmy prezentowały bardzo wysoki poziom. Była to fantastyczna podróż w różne ciekawe, fascynujące miejsca. Okiem drona oglądamy świat z innej perspektywy.
Szukałam przede wszystkim pasji. Myślę, że gromadzimy tutaj bardzo dużo ludzi z takim czynnikiem, ale szukałam też sztuki, bo przede wszystkim nie tylko dron, ale i człowiek tworzą tutaj jedność i dzięki temu widzimy waszą przygodę.
Przekrój filmów był duży, więc można było jakby popatrzeć, jak inni ludzie latają. Dużo ciekawych technicznych rozwiązań.
Druga edycja festiwalu ponownie odbyła się w DSW we Wrocławiu. Oprócz projekcji filmowych i prezentacji fotograficznych można było spróbować swoich sił również w wyścigach mikrodronów. Myślałem, że to jest łatwe. Biorę joystick, ping, ping, ping i już. A to nie. To jest kosmos. A jeszcze jak się zakłada gogle, już w ogóle czuję się jak jakaś głupia mucha, więc sorry, muszę poćwiczyć. Próbowałem się bawić kiedyś samochodami zdalnie sterowanymi, ale dron to jest zupełnie inna historia. I to, że dron ma kamerę i można na nią zrobić film, można zrobić fotografię, sprawia, że to jest dla mnie jedna z najlepszych zabawek, jakie miałem w życiu.
No, Ola, moja partnerka, od samego początku bardzo była zaangażowana w całą produkcję. W czasie, kiedy się urodził Drone Film Festival, urodziło się nasze pierwsze dziecko.
Otrzymaliśmy kilkadziesiąt filmów z różnych stron świata, m.in. z Filipin, z Kamczatki, z portugalskiej wyspy Madery, a także z Wysp Brytyjskich.
Dosłownie cały świat wysyłał do nas filmy.
Na zakończenie festiwalu odbył się wyjątkowy koncert muzyki eksperymentalnej, której częścią były dźwięki wydobywające się z silników dronów.
Drony to sport, to art, to sztuka i dlatego staram się również pokazać dużą dawkę sztuki na tym festiwalu.
Jako wrocławski oddział Związku Kompozytorów Polskich doprowadziliśmy do spotkania kilku artystów i oni według swojej własnej wolności twórczej zagrali dzisiaj koncert.
W 2018 roku festiwal na chwilę wylądował w Legnicy.
Tegorocznym tematem fotografii jest art, czyli zdjęcia muszą być zrobione nie przez fotografa, a przez artystę.
Spotykają się operatorzy dronów, mogą z sobą porozmawiać, wymienić doświadczenia.
Następne dwie edycje odbyły się we wrocławskiej czasoprzestrzeni. Pandemia wisiała w powietrzu. Droniarze jednak nie odpuścili. No to stworzyliśmy kategorię Pandemic. Osobiście mam nadzieję, że w przyszłości nie będziemy musieli tej kategorii powtarzać. Zaraza jednak nie odpuściła i festiwal uziemiła na dobre, po której organizatorzy już nie wystartowali. Jeżeli będziecie mieć jakieś pomysły na nowe kategorie, na to, co mogłoby się dziać na naszym Festiwalu Filmów Dronowych w przyszłym roku, to walcie, piszcie, jesteśmy otwarci na współpracę i na nowe propozycje. Ja tutaj zaproponowałem dyrektorowi nowe kategorie dla racerów latających szalonych dronów na fotografię 360. Minął jakiś czas. Dolnośląska Szkoła Wyższa we Wrocławiu stała się w 2023 roku Uniwersytetem Dolnośląskim DSW. Drony stały się dostępne dla każdego. Zagościły na półkach wielu sklepów oraz na stałe wpisały się w programy nauczania naszej uczelni. Pomysłodawcy festiwalu nadal latają coraz to nowszymi dronami, a ich pasja do realizacji podniebnych obrazów przyczyniła się do ponownego startu festiwalu filmów dronowych.
Dzięki zaangażowaniu Uniwersytetu Dolnośląskiego DSW we Wrocławiu po raz szósty będzie można podziwiać na dużym ekranie filmy i fotografie dosłownie z całego świata.
Największą nagrodą osobistą jako organizatora tego festiwalu było to, kiedy przeczytałem w czasopiśmie znanym nam wszystkim National Geographic. Ten sam wywiad pojawił się również w szerokich kadrach z panem Krystianem Bielatowiczem, jednym z uczestników, a także laureatów pierwszego miejsca, zdobywcą kryształowego drona. I zacytuję, pozwolę sobie tutaj zacytować panią redaktor. I stało się. Jesteś zdobywcą kryształowego drona w kategorii natura. I pan Krystian to odpowiada. Cieszę się, choć z zupełnie innego powodu niż kiedyś. Jakiego? I tutaj jest całe clue i kwintesencja wszystkiego to, czym zajmuje się i jaki ma cel festiwal. Przyznaję, że minęła mi potrzeba wygrywania. Kiedyś miałem wrażenie, że oto świat staje przede mną otworem. Tym razem ucieszyłem się, że mój film dzięki tej wygranej zobaczy więcej osób. Do kilku dodatkowych osób dotrze świat niedźwiedzi, tamtej dzikiej przyrody, tamtego piękna. Może jakiś dzieciak dowie się, gdzie leży Kamczatka, ktoś doceni miejsce, w którym żyje, a ktoś inny dojdzie do wniosku, że może coś zrobić dla planety. Więc jak widzicie Państwo, zasięgi naszego festiwalu ogólnokrajowe i międzynarodowe są bardzo doceniane.
Film jest, jak nazwa wskazuje, o dzikiej Kamczatce, ale w szczególności o niedźwiedziach. Więc historia jest jeszcze dodatkowo opowiedziana przez Krystynę Czubówną.
Tam, gdzie jest dużo łososi, jest też dużo niedźwiedzi. Gdy zaczyna się tarło, rozpoczyna się wielkie żarcie.
W programie oprócz projekcji filmowych i spotkań z twórcami odbędą się panele branżowe, pokazy i prezentacje nowych technologii dronowych. Zgłoszone prace oceni jak zwykle specjalnie powołane jury, które przyzna nagrody w kategoriach New Perspective, Happiness, Racer Extreme, 360, Vertical i Sztuczna Inteligencja. Zostaną również nagrodzone prace za najlepszy film i fotografię z Dolnego Śląska oraz za efekty specjalne, najlepszy dźwięk i muzykę wykorzystaną w filmach. Po raz pierwszy organizatorzy przyznają nagrodę honorową dla osób zasłużonych dla świata sztuki i nauki, których działalność jest związana z branżą dronową, filmową, fotograficzną i lotniczą. W tym roku laureatem specjalnego kryształowego drona jest dolnośląski fotograf architektury, pionier i specjalista od fotografii lotniczej Stanisław Klimek.
Obraz fotografii się zmieni w tej chwili. Próbowałem robić zdjęcia właśnie z samolotów, z helikopterów, z podnośników, z okien, z dachów, czy z jakichś wysokich statywów, a tutaj właściwie dron Rozwiązuje w większości te problemy.
Jaram się dronami od kilku lat i bardzo się cieszę, że mogę współtworzyć Festiwal Filmów Dronowych. Projekcje konkursowe i spotkania z twórcami, prezentacje fotografii, imprezy towarzyszące i gala wręczenia nagród odbędzie się 18 maja 2024 roku. Wszystko w auli imienia profesora Roberta Kwaśnicy przy ulicy Strzegomskiej 55 we Wrocławiu. Wstęp wolny. Zapraszamy.